Kto pojawi się na ślubie Cichopek i Kurzajewskiego? Są pierwsze spekulacje. Już w najbliższą sobotę Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski mają stanąć na ślubnym kobiercu. Chociaż para nie zdradza szczegółów ceremonii, w kuluarach mówi się, że przygotowania idą pełną parą, a uroczystość ma być jednym z najważniejszych wydarzeń towarzyskich tej jesieni. Jak wynika z medialnych doniesień, na liście zaproszonych mają znaleźć się znane twarze z Polsatu i świata show-biznesu. Wśród potencjalnych gości wymienia się prowadzących program Halo tu Polsat, a także Ewę Wachowicz i Mateusza Gesslera. Goście na ślubie Cichopek i Kurzajewskiego. Kto może się pojawić? Nie wszyscy jednak będą mogli uczestniczyć w całej ceremonii. Jedna z zaproszonych par ma zaplanowane prowadzenie niedzielnego wydania śniadaniówki Polsatu, natomiast Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut przygotowują się do próby generalnej przed Tańcem z Gwiazdami. Na ślubie Kurzajewskiego i Cichopek może zabraknąć ważnych osób. Nie wszyscy bliscy pary pojawią się w tym wyjątkowym dniu. Jak ustalił portal Party, prawdopodobnie zabraknie syna Katarzyny Cichopek Adama, który obecnie przebywa w Argentynie. Nieobecna może być także Anna Mucha, która tego dnia gra w spektaklu teatralnym. Mimo to Cichopek i Kurzajewski mogą liczyć na obecność swoich najbliższych przyjaciół z planu serialu M jak Miłość oraz sportowców zaprzyjaźnionych z Maciejem. Kto z telewizji pojawi się na ślubie Cichopek i Kurzajewskiego? Wśród zaproszonych gości mają znaleźć się także Joanna Kurska, była szefowa Pytania na śniadanie, oraz Edward Miszczak, dyrektor programowy Polsatu. To może oznaczać, że para wciąż utrzymuje serdeczne relacje zarówno z dawnymi współpracownikami z TVP, jak i obecnymi z Polsatu. Fani liczą, że Cichopek i Kurzajewski pokażą chociaż odrobinę z tego wyjątkowego dnia w mediach społecznościowych.